Czy policja może skontrolować alkomatem rolnika na jego własnym polu? Zgodnie z prawem, czyli z przepisami o ruchu drogowym i kodeksem karnym, zakaz prowadzenia pojazdu pod wpływem alkoholu dotyczy dróg publicznych lub miejsc przeznaczonych do ruchu publicznego. Są to np. drogi gruntowe pomiędzy wsiami, drogi leśne czy drogi dojazdowe, np. do pola. Jednak już same pole, łąka czy prywatne gospodarstwo jest terenem prywatnym, a nie publicznym i nie wchodzi w zakres przepisów prawa o ruchu drogowym. W związku z tym, jeśli rolnik porusza się ciągnikiem czy inną maszyną gospodarczą wyłącznie na swoim polu, to co do zasady nie podlega on karze za jazdę na tak zwanym podwójnym gazie. I policja nie ma podstawy prawnej, aby skontrolować go alkomatem, tylko z powodu samego faktu jazdy po polu. Jednocześnie jednak prawo przewiduje, że policja może działać, w tym sprawdzić trzeźwość w sytuacjach zagrożenia, przestępstwa, wykroczenia lub wypadku, nawet jeśli zdarzenie miało miejsce na prywatnej posesji. Co prawda lepiej interweniować wcześniej, zanim komuś przydarzy się krzywda. Co sądzisz o tych przepisach? Czy ograniczają wolność rolnika? Jeśli interesują Cię takie informacje, to kliknij i obserwuj.